Cześć, dzień dobry. Witam Was w serii Bóg Ojciec. Na dzisiaj mam dla Was księgę Jeremiasza. Tak pytałam Boga, co powiedzieć, co powiedzieć. No i pokazał mi księgę Jeremiasza. Zresztą jeden z moich ulubionych fragmentów, który wielokrotnie czytałam i lubię do niego wracać, bo jest piękny. I słuchajcie, będę dzisiaj korzystać z laptopa, ponieważ ten fragment, który za chwilkę sobie przeczytamy, łączy się z kilkoma też innymi fragmentami w Piśmie Świętym. Więc tak będzie po prostu też łatwiej przeskakiwać między wersetami i fragmentami. Słuchajcie, właśnie, Księga Jeremiasza, rozdział 31, więc jak macie chęć, to zapraszam, otwórzcie Pismo Święte. Księgę Jeremiasza datuje się na VI wiek przed naszą erą. Przypisuje się autorstwo Jeremiaszowi i w związku z tym właśnie bibliści twierdzą, że została napisana 6 wieków przed Chrystusem. I to jest bardzo ważna informacja, ponieważ właśnie w tym rozdziale 31, gdzie tu w ogóle jest na przykład jeden z podtytułów Odnowienie dziełem miłości Bożej. To jest w ogóle piękne. I właśnie wchodząc w ten temat, że z miłości Boga wynika odnowienie, przechodzimy sobie tutaj kilka podrozdziałów dalej, gdzie mamy podrozdział Nowe Przymierze. Więc myślę, że to też nie jest przypadkowe, że właśnie Nowe Przymierze to jest ten moment odnowienia, które wynika z Bożej miłości. I będziemy sobie to dzisiaj zgłębiać. Wejdziemy sobie w takie spojrzenie, jak Boża dobroć wyraża się w tym, że oddał Chrystusa. Troszkę już o tym mówiliśmy. Co możemy widzieć na krzyżu, tak? Kiedy widzimy Chrystusa na krzyżu, co możemy widzieć? I pod kątem Syna, i pod kątem Ojca. Dziś wejdziemy głębiej właśnie, jak, żeby dostrzec tą dobroć Ojca na krzyżu, co może wydawać się paradoksalne. Niektórzy mnie pytają, no <laughs> były takie komentarze, nie? Jak Bóg może być dobry, skoro oddał swojego Syna? A no właśnie, wyraża się dobroć Boga w krzyżu i to jest widoczne i będziemy dzisiaj to zgłębiać. Więc słuchajcie, właśnie no jesteśmy w tym zagadnieniu, tak? Odnowienie dziełem miłości Bożej, Nowe Przymierze od wersetu 31. Czytamy sobie tak. Oto nadchodzą dni, wyrocznie Pana, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem judzkim nowe przymierze. Nie jak przymierze, które zawarłem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. To moje przymierze złamali, mimo że byłem ich władcą, wyrocznia Pana. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela. Po tych dniach, wyrocznia Pana.
Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi narodem. I nie będą się musieli wzajemnie pouczać, jeden mówiąc do drugiego, poznajcie Pana. Wszyscy bowiem, od najmniejszego do największego poznają mnie, wyrocznia Pana, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. To są, kochani, wersety 31-34. I spójrzmy na te wersety przede wszystkim w kontekście datowania księgi, czyli jesteśmy 6 wieków przed Chrystusem i czytamy o Nowym Przymierzu, więc jest to ewidentnie księga, co jest zresztą stwierdzone, księga prorocka, jest to ewidentnie zapowiedź Boga, tutaj właśnie przez usta proroka Jeremiasza, że nadejdzie Nowe Przymierze. I teraz co czytamy sobie o tym Nowym Przymierzu? Że to nie będzie przymierze, jakie było zawarte z przodkami, bo to przymierze zostało złamane. Tutaj mamy odniesienie, że to nie będzie przymierze, które zawarłem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. I tutaj sobie skaczemy do odniesienia, uwaga, z ziemi egipskiej. Czytamy w odniesieniu tak. Gdzie my to czytamy? Oj, czekajcie. <laughs> Tak. Czytamy sobie w przypisie Przymierze Synajskie. Czyli o czym tutaj czytamy? Że Bóg dał przymierze na górze Synaj. To wiemy oczywiście, że chodzi w tym momencie o Mojżesza, tak? I to jest na przykład Księga Wyjścia 24. Właśnie skaczemy sobie teraz w inny fragment, gdzie jest tutaj podrozdział Zawarcie Przymierza. I to jest ten moment, kiedy Mojżesz spotyka się z Bogiem na górze Synaj. Wypisuje właśnie tablicę, po czym schodzi do ludu i czyta ją głośno ludowi, tak? I tutaj właśnie to jest Księga Wyjścia, 24 rozdział, werset 7, mówi tak. Wtedy wziął Księgę Przymierza i czytał ją głośno ludowi. I oświadczyli, wszystko, co powiedział Pan, uczynimy i będziemy posłuszni. Ale, <laughs> jak dobrze wiemy i jak możemy przeczytać tutaj w Jeremiaszu, to przymierze oni złamali. Tak? Mimo że byłem ich władcą. I teraz co mówi Bóg? Kurczę, jakby myślę, że kto czytał Stary Testament, to wie, co się działo w Starym Testamencie. Tam była naprawdę, mówiąc kolokwialnie, masakra. No naprawdę, to jak grzeszny był ten lud, jak notorycznie łamał prawo, To nawet nie chcę w to wchodzić, bo szkoda o tym mówić, nie? Wiecie, wszelkie kazirodztwa, bratobójstwa, no po prostu, naprawdę jakby ja sobie nie wyobrażam, żebym miała tak żyć, jak ludzie w Starym Testamencie. Choć kiedyś żyłam trochę podobnie, ale na szczęście to się zmieniło. I słuchajcie, Bóg, widząc życie tych ludzi, to jak niesamowicie grzeszą, co mówi? 6 wieków przed pojawieniem się Chrystusa mówi tak. To moje przymierze złamali, lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela. Czyli mówi, okej, oni złamali to przymierze, więc ja zawrę nowe przymierze. No i to jest po prostu pierwszy przejaw tej Bożej dobroci, że Bóg, pomimo tego wszystkiego, co widział ze strony ludzi, nie zniechęcił się ich działaniem, ich uczynkami i mówi, dobra, to wprowadzam nowe przymierze. I tutaj możemy przeczytać, że to przymierze, on umieści swe prawo w głębi ich jestestwa i wypisze na ich sercu. I to jest ta różnica właśnie nowego przymierza. To też możemy tutaj przeczytać w odniesieniu, że nowe prawo tego przymierza nie będzie czymś narzuconym z zewnątrz i nakazanym, lecz spontanicznym dążeniem ich serca. Czyli na tym polega doskonałość tego przymierza, że to nie jest jakiś pewien schemat, to nie jest prawo, to nie jest coś narzucone z zewnątrz, tylko będzie to pewnego rodzaju natura. Będzie to głębia ich jestestwa, jak możemy przeczytać. I tu mi się od razu przypomina, słuchajcie, Rzymian 5, gdzie możemy przeczytać, że natomiast prawo weszło niestety po to, to jest Rzymian 5, werset 20. Natomiast prawo weszło niestety po to, by przestępstwo jeszcze bardziej się wzmogło. Gdzie jednak wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. <laughs> Rozlała się łaska. Czyli kochani, nawet w Rzymian to jest opisane, że tam, gdzie było prawo, wzmógł się grzech. I to możemy też zobaczyć w Starym Testamencie, że właśnie to takie zewnętrzne narzucenie pewnych schematów, które z założenia miały być dobre, ale nie były, nie prowadziły do dobrego, tylko właśnie ono jakby uwypukliło, pojawienie się prawa uwypukliło grzech, że właśnie tak jak czytamy, wzmógł się ten grzech. No i tu mamy właśnie później, że jeszcze obficie rozlała się łaska, czyli to, w co będziemy teraz wchodzić. I to jest właśnie to nowe przymierze, że Bóg mówi, umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu. Kochani, co to oznacza? To oznacza, że dzięki nowemu przymierzu Naturalne staje się dla nas, staje się to częścią nas, staje się to częścią naszego serca, bo jest to wypisane na naszym sercu, żeby wypełniać Boże prawo. Więc mówiłam to wielokrotnie, że miłosierdzie i prawo miłości nie znosi starotestamentalnego prawa, ale doskonale je wypełnia, w doskonały sposób. Bo też pojawiały się wątpliwości i cały czas ja je widzę wśród osób wierzących, że czy pojawienie się Jezusa zniosło, wiecie, dekalog, czy zniosło prawo Starego Testamentu. Nie, ale wypełniło je w doskonały sposób. Także teraz my jako ludzie żyjący w Nowym Przymierzu, które Jezus Chrystus ustanowił na krzyżu, nie musimy patrzeć i gdzieś weryfikować nasze życie przez pryzmat prawa zapisanego literą, bo to jest martwe prawo, ale wystarczy, że damy się poprowadzić Duchowi Świętemu, że będziemy patrzeć w głąb naszego serca, że będziemy formować nasze sumienie. O tym pisał świetnie Jan Paweł II, a ja to cytowałam właśnie w magisterce, że to właśnie wyróżnia nas jako współczesnych chrześcijan, że mamy formować nasze sumienie, dawać się prowadzić Duchowi Świętemu, żeby nasz duch był ożywiony Duchem Świętym. I to jest właśnie wtedy to żywe prawo w naszym sercu, które jest częścią naszego serca. Nie ma wtedy, wiecie, jakiegoś zgrzytu między prawem a naszymi uczynkami, bo to się staje naturalnym dążeniem. Nasze uczynki i nasz sposób życia naturalnie dąży za Duchem Świętym. No bo właśnie oddajemy się Jemu w prowadzeniu. Tak wygląda Nowe Przymierze. No to jest petarda, po prostu uwielbiam ten fragment. I teraz jeszcze zobaczcie, co tutaj jest dalej napisane, że nie będziemy musieli się wzajemnie pouczać, mówiąc jeden do drugiego poznajcie Pana. I ja wierzę, że to, że potrzebujemy gdzieś tam sobie głosić, to jest tylko pewnego rodzaju zachęta, żeby się tak właśnie obudzić. Ale jak każdy z nas się obudzi, to naprawdę nie będziemy potrzebowali siebie pouczać na zasadzie nie możesz tak robić, źle robisz, bo to jest właśnie pouczanie w starym stylu, w Starym Testamencie. Pouczanie w nowym stylu to jest pouczanie idź za duchem. Daj się poprowadzić Duchowi Świętemu. No nie? Albo spójrz na krzyż Chrystusa. To jest pouczenie w Nowym Testamencie. Spójrz na krzyż Chrystusa. I wtedy osoba, która naprawdę się zbudziła, która naprawdę spotkała Chrystusa żywego, tu i teraz, która się w nim po prostu rozkochała, jak spojrzy na krzyż, to od razu ma pragnienie w sercu, żeby się nawrócić.
No, dlatego nie będziemy musieli się pouczać, nie będziemy musieli sobie wytykać grzechów i stawiać jakichś reguł. W ogóle naprawdę, słuchajcie, jak patrzę na to prawo, które się wzmaga wśród współczesnych chrześcijan, na jakieś regułki, że to możesz, tego nie możesz, myślę sobie, Boże, w jakim miejscu jesteśmy, nie? Chrześcijanie, w jakim miejscu jest Kościół, że właśnie my się nawzajem pouczamy. A 6 wieków przed Chrystusem Bóg zapowiada przez Jeremiasza, nie będziecie musieli się pouczać, kiedy będzie nowe przymierze. Pytanie, czy jesteśmy świadomi nowego przymierza? Czy w ogóle wiemy, że żyjemy w nowym przymierzu? Co to znaczy żyć w nowym przymierzu? To znaczy żyć po Chrystusie, bo Chrystus ustanowił nowe przymierze. I to też czytamy tutaj w odniesieniu, że Chrystus odnosi się do tego fragmentu, do tych słów, odnosi się w momencie ostatniej wieczerzy. O, tutaj jest. To jest też w przypisie, jednym z przypisów w tym rozdziale. Jezus powołał się na nie, czyli na to proroctwo, powołał się na nie na ostatniej wieczerzy, ustanawiając nowe przymierze w krwi swojej. O przymierzu krwi już troszkę mówiłam i będziemy w to właśnie głębiej wchodzić, bo to jest potężna po prostu głębia przymierza krwi. I wynika z tego naprawdę ogromne, konkretne dziedzictwo dla nas chrześcijan. No, że nie będziemy musieli się wzajemnie pouczać, nie? To na przykład wynika z tego fragmentu, ale też wiele, wiele innych rzeczy, w które będziemy sobie wchodzić. Kochani, kończąc, jeszcze jedno zdanie. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie. Wyrocznia Pana, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. Więc chcę Ci dzisiaj powiedzieć, że Jezus Chrystus ustanowił nowe przymierze. Przymierze krwi, o którym będziemy jeszcze wiele mówić. I dlatego, że żyjesz po Chrystusie, możesz uczestniczyć w tym nowym przymierzu. I to jest nowe przymierze, w którym Bóg nam obiecuje, już obiecał nam <laughs> 6 wieków przed Chrystusem. Obiecał nam, że w tym przymierzu i najmniejszy, i największy ma szansę poznać Boga. I co więcej, Bóg mówi, odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. Więc jeśli wspominasz o swoich grzechach, to zachęcam cię, pora z tym skończyć, bo Bóg już ich nie wspomina. To mówi Słowo Boże. Uważam, że jest to petarda. Naprawdę wejdźcie w ten fragment poza tym odcinkiem, tak sami na modlitwie. Zachęcam Was. Przeczytajcie dokładnie ten fragment, poproście Ducha Świętego, żeby dał Wam światło, jak można głęboko go zrozumieć. Bo w tych kilku wersetach jest, uważam, esencja. Esencja tego, co wydarzyło się na krzyżu i jest to kolejny aspekt który mam nadzieję już teraz będzie nam się pokazywał, gdzie będziemy patrzyli na krzyż i będziemy widzieli nowe przymierze. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia.